Widzowie, witajcie, no i dzisiaj gramy w Stumble Guys. Nazwałem się już pod jednym komentarzem, tylko jeden. No i dzisiaj no, próbujemy zrobić jakieś winy, już pięćdziesiąt pięć subskrypcji. No, klawiatura nadal kaszle, nie wiem, czy się kiedyś wyleczy, może ma covida. No ale nigdy nie wiadomo co. Te klawiatury to ostatnio często, często chorują. No, no, pamiętajcie o subskrypcji, o, no, łapkach w górę, nie wiem, o wszystkim. Subskrypcja, łapka w górę, subskrypcja z dzwonkiem, najlepiej będziecie wiedzieć, kiedy nowy film. Teraz będą częściej, we wrześniu będą, bo mam jakieś sto na zapas. Będę we wrześniu, no postaram się codziennie. Choć we wrześniu przyjdzie najwyżej na subskrypcję, no bo do szkoły trzeba dostawać jakieś trójeczki. Zależy kto. Tutaj ja raz cię często oszukuję, że se na kogoś wchodzę. Tutaj nie ma żadnego takiego, wiecie, nie będzie żadnego montaża. Po prostu gram. Sprzecicie żadnych cheatów, no scam. Kurde. Próbowałem. No dobra. Się ładuję. Ciekawe, czy tą grę wygram. Patrzcie, dwójka ma coś specjalnego. To tutaj. Ja nigdy takiego czegoś nie będę raczej mieć. No w sumie nie będę na tę grę wydać hajsu. Próbujemy dzisiaj pokonać coś specjalnego. To są cheaterzy. Wydają na to pieniądze. Skiny. Mi wystarczy taki skin. Mam jednego epika i nim nie gram. Ten jest fajny. Patrzcie. Kurde, nie udało. <laughs> Chciałem się wybić. Kurde, ja nie klikałem spacji. Nie kaszlała klawiatura. Coś tu jest nie tak. Będzie odcinek z Godzilla Taga jutro. W sumie może dzisiaj też być. Znaczy, no dzisiaj może będzie.
Ale jak na razie to próbuję wygrać, to coś specjalnego to kokrzą. Ej, co ja nie przejdę? Ja tu chcę ograć ludzi. A sam... O nie. Raczej nie muszę wygrać, ja chcę po prostu, żeby chociaż jedno coś specjalnego nie, nie przetrwało. Nie lubię tych skinów. Według mnie to jest strata pieniędzy. Psucie tej gry. Bo zaraz będą wszyscy chcieli na tą grę pieniądze wydawać. Przy tutaj. Nie. Szybko. Klawiatura jak pokaszlała. Dobra. Jeden chyba coś specjalnego chyba nie przyszedł. Nie, wszyscy. Teraz finał wielki. Ciekawe co będzie. Jak będzie jakaś mapa taka, wiecie, co trzeba... Przy... Jak będzie block dash, to wygram. Kurde, Paint Splash. Wszyscy mają takie zdziwienia, wszyscy laser, trace, hono i drop. Ciekawe kto wygra. Ja myślę, że na pewno coś specjalnego jak nie ja. Kurde, <laughs> wszyscy idą moimi śladami. Dobra, coś tutaj trochę zwaliłem. Jak teraz ktoś coś zwali? Już trochę jest osóbek w tyle. Kurde, teraz to zwaliłem. Dobra. Tu zrobię... Nie, dobra, wygrał już to. Wiedziałem, że to on. On był zły. Szeń, szeń. Dobra. Dobra, szybki speedrun. E, turnieju nie będę grać, po prostu, no, nie chcę mnie logować. Będziemy po prostu grać. W ogóle ostatnio przyrost subskrypcji jakoś staram ostatnio, więc się nie dzieje. Więc no, jutro będzie też film, to jest z dzisiaj, jak ja tego dokonałem, nie wiem. Piszcie, jak myślicie, czy trafię legendę. Kurde, popchnął mnie dziad. Kurde, jedź, idź z życiem. Kurde, tylko umiem skakać i się wywalać. Kurde, mi tą kulę rozwaliliście. Kurde! Jak się klawiatura uruchomiła. Je. Je, ona zaraz ma już gorączkę dwa tysiące sto trzydzieści siedem stopni. A myszka to... to jeszcze jakoś wytrzymuje.
Kurde, piszcie. Jedna subskrypcja, jedna, jeden ten. Jeden dzień chory mniej klawiatury. A w sumie nie wiem. Jedna subskrypcja, jedna ten. Życzenia powrotu do zdrowia dla klawiatury. Choć chyba nie wiem, jak tą chorobę nazwać, jest ciężka. Dobra. Zróbcie mi luda. Nie wiem, kto tak jeszcze mówi. Patrzcie, tak robią ok gracze. Nie. <laughs> Cheaty. Kurde, na pewno nas tu ośmiu nie ma, ale... Kurde, taka legenda i taki wstyd. Pa, taka legenda. Nie no, łatwo. Teraz to jest wygrana. Patrzcie, jak biegnie. W tej grze są boty. Ten Stumble Guy to on jest botem, to widać. Ktoś się tak by chciał nazwać. Ciągle jest pełno takich ników. No bot ewidentny. Biegnie prosto. A nic nie... Pa, bot wygra. <laughs> Bot wygra. On idzie i ty, tylko... Pa. Latają. Nie. O kurde. Dobra. Ja myślę, że ten, ten rządek albo ten jedna legenda wygra. Ale zobaczymy. Jak będzie jakiś laser trades. Kurde. Dobra, szybka analiza. Dobra, szybka klawiatura się wykaszlała. Kurde, jak biegniemy żwawo. Kurde! Zepsuta to. Cheaty ewidentne. Kurde, jestem do tyłu. O kurde. Szybko bokiem! Kurde! Jest. Łatwo. Kurde. Nie, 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 nie. Wy. To ja tutaj się staram. Kameruję. A wy mi wina nie chcecie dać? No oni są po prostu okropni. Daj mi wygrać. Daj mi wygrać. Daj mi wygrać. Byliśmy prawie. Ja mam dość tej gry. Jeszcze jeden. A coś miałam do odebrania. pięćdziesiąt klejnotów. Ile mamy? sto trzydzieści. Pierwszy raz taka duża suma. Kurde, klawiatura teraz. Ile gorączka? trzydzieści. Dobra, to nie żyje. Dobra, gramy na największej czułości. Będziemy grać na challenge'a. To jest taki odcinek specjalny.
Kurde! Pi- Kurde, ja już płaczę. Przez przypadek klawiatura. To nie ja. Kurde, klawiatura teraz. Kurde, sześćset sześćdziesiąt sześć stopni. Ale opadło z dwa tysiące sto trzydziestu siedmiu. Kurde, jedź! Wchodź z życiem. Kurde, przegram. Kurde. O, jest dwóch coś specjalnego. Trzeba ich ograć. Kurde. Nie no, nie przejdę tego. Dobra, powstrzymam się przed walnięciem w biurko. Z życie. Kurde, do spina brakuje. Jeszcze raz zagram już. Już nie wytrzymam. Kurde, Magic nagle się zmieni. No ja już nie wytrzymam. Kurde, jak klawiatura... Kurde, tylko nie pivot pusch. Kurde, co to było? No znowu dwa tysiące sto trzydzieści siedem stopni. Kurde, jest coś specjalnego. Przegrasz to, lamusie. Jesteś lamusem. Kurde, co ja zrobiłem? Szybko biegniemy bokiem. Używa pięści. To niekulturalne. Ja się nie boję. Ja się niczego nie boję. Dobra. No i co coś specjalnego? Wygrywa z tobą zwykły noob. O kurde, nie, to on wygrywa. Kurde, wchodź na tą metę. Kurde, nie no, klawiatura. Już trzy tysiące stopni. Kurde. Nie no, no to lipa. Ja sobie tylko ledy uruchomię, bo ciemno. Kurde, o, dobra. Zielone? Jest. A nie, to niebieskie. Nie. No nie. Kurde, pilot. Ech. Tak nie wiem, czy to specjalny odcinek? Klawiatura się nie przygotowała. O, teraz na zielono. Czy się zmienia? Nie wiem. Dobra. Kurde, to jest finał? Nie. Super slide. Jak przegram, to nie taki super. G G. Kurde, czemu nie mogę dać G G? Sugar Daddy. O ty mały. Dobra, widziałem na TikToku, jak jeżdżą po rantach. Ja też tak umiem. Ja też! Kurde! Zepsuta ta gra. Ewidentnie, ewidentnie cheaty mieli.
Kurde, mogę wejść na ten rant? Dobra, nie. To nie jest super slide. Dobra, ja to muszę wygrać. To nie jest super slide. Kurde, klawiatura. Jaka, kurde. Przegrzania dostaję. Szybko. Kurde, uruchamię się. Widzę, ja nie wytrzymam. Mi zaraz komputer pęknie. Roś... Nie, klawiatura. Nie wiem. Już nie wiem, co mówić. Serc ja gorączki nie dostanę, jak tego nie przejdę. Nie no, łatwo. A nie, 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 nie. Zepsuta ta gra. I ten bot przy... Nie, boty nie przeszły. Dobra, widzowie. To by było na tyle. Klawiatura już trochę się ogarnia. I takie, co tu nie kupię. Sprawdzę, po ile jest spin. Po ile jest? pięćdziesiąt pięć. Dobra, starczy mi sobie jeden kupię. Pierwszy mój spin taki. To widzowie było dla was. Dla klawiatury. Dla klawiatury to jest. Dobra, widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Zobaczcie, jaką, kurde, dostałem najrzadszą postać. Kurde, już mam całą kolekcję. Dzisiaj, dzisiaj tego trafiłem, wczoraj tego, dzisiaj, dzisiaj tego, jeszcze tego. To było moje cudo. Jest takie brzydkie. Więc my się widzimy. No, już jutro.